W tym odcinku przedstawiam Wam amplituner, który odmówił pracy, gdy się już kilkukrotnie pod rząd przegrzał. Ja jestem Adi, a to jest Denon A V R X pięćset, który miał po prostu dość. Zapraszam na film. O naprawę tego egzemplarza poprosił mnie znajomy, któremu wzmacniacz zaraz po włączeniu wyłączał się. Długo nie szukając, trafiłem na przebitą parę tranzystorów końcowych w kanale centralnym B piętnaście sześćdziesiąt wraz z D dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt, które zaraz po wylutowaniu pozwoliły mi włączyć wzmacniacz, który nie miał już stałego napięcia na wyjściu. Z racji braku elementów w kanale centralnym, zabezpieczenie natychmiast po włączeniu uruchamia wszystkie przekaźniki. Nic się nie wyłącza ani nie przepala. Rokuje to dobrze. Można zabrać się za montaż nowych tranzystorów. Amplituner przed chwilą był pod napięciem, więc dla bezpieczeństwa rozładowywuję żarówką kondensatory filtrujące napięcie w zasilaczu przed przystąpieniem do pracy.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you
I jak zawsze przed pierwszym włączeniem zamiast głównego bezpiecznika podłączam żarówkę, która się zaświeci, gdyby było coś nie tak.
I say and turn them to a game.
Żarówka się rozświetliła. Czekamy na włączenie przekaźników kolumn.
Feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some
Bingo! Wydaje się wszystko być w porządku. Pobór jak dla tego typu wzmacniacza trzydzieści trzy waty też jest odpowiedni.
And even when you feel low,
Pora ustawić prąd spoczynkowy, regulując potencjometrem V R pięćset trzydzieści jego wartość do około dwóch miliwoltów według instrukcji serwisowej, mierząc w punkcie pomiarowym C N pięćset trzydzieści.
Go, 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 go,
Po włączeniu miernik wskazuje jeden i trzy dziesiąte miliwolta, lecz jest problem z ustawieniem prądu. Kręcenie potencjometrem w lewo, prawo nic nie zmienia. Wszystko trzeba prześwietlić dokładniej. Porównuję napięcie na nóżkach nowych tranzystorów końcowych w kanale centralnym ze sprawnymi pozostałymi kanałami. Baza, kolektor, emiter. No wszędzie to samo, tylko u mnie inaczej.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please.
Więc dla Was to kilka sekund, a ja wszystko rozbieram kolejny raz.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement.
Oczywiście przed działaniem rozładowywanie kondensatorów.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a Thousand faces, hey! Give me that crown, get
Jako pierwszy element postanowiłem sprawdzić tranzystor odpowiedzialny za prąd spoczynkowy.
right now! I'm losing it, the noose it
Ale wygląda na to, że jest sprawny, a wartości zgadzają się z innymi sprawnymi kanałami.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Pora sprawdzić spadek napięcia na diodach.
I feel like I'm losing my mind. Is every
Bingo, zenerka ma zwarcie, więc ją wymieniam na nową pół wata trzy przecinek trzy wolta, tak jak nakazuje instrukcja serwisowa.
Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your
Przekonany, że teraz już wszystko ok, skręcam całość do kupy.
Need a comb to get through, don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Pomiar prądu spoczynkowego i co? No i jeszcze gorzej. Napięcie znika zaraz po włączeniu i żadna regulacja dalej na nic nie wpływa.
Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it.
Ach, żarówka zamiast bezpiecznika jest. To sprawdzam, czy kanał w ogóle coś z siebie wydobywa. Nie wiem, czy to na filmie słychać, ale na żywo tragedia, straszne zniekształcenia. Inny kanał jakoś potrafi ładnie.
Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
No i niestety nie udało się dokończyć naprawy. Muszę trochę od tego Denona odpocząć i na spokojnie podejść do tematu w późniejszym czasie. Widzowie, jeżeli macie sugestie, co zrobiłem źle, co pominąłem, piszcie w komentarzu i do zobaczenia w następnej części. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, a w przyszłości będzie więcej filmów, mam nadzieję z większym sukcesem. Pozdrawiam, do następnego, cześć!